Witajcie, jest szóstego września, godzina, która może być godzina po siódmej.
Zaraz ci powiem dokładnie, która jest godzina.
E,
Jest godzina siódma zero osiem.
I zaczynamy dzisiaj naszą iberyjską przygodę. Wstaliśmy koło czwartej, po piątej już byliśmy w trasie. Nie mogliśmy nagrać żadnej wiadomości w momencie, kiedy ruszaliśmy, było kompletnie ciemno oczywiście. W tej chwili zatrzymaliśmy się na śniadanie, idziemy na mafiny z jajkiem i bekonem. Wypijemy mocną kawę i jedziemy dalej. Dzisiaj w planie mamy przejechać około tysiąc sto do tysiąc dwieście kilometrów. Ruszyliśmy z Warszawy. Chcemy dostać się pod okolice Frankfurtu nad Niemem, nad Frankfurtu nad Menem. I tam jakiś, jakiś kemping, gdzie przenocujemy. Kemping oczywiście mamy zaplanowany. Także idziemy zjeść śniadanie, wypić kawę i jedziemy dalej. No dobra, i mamy śniadanie. Normalnie to dosyć e, często nie chodzimy do McDonalda, ale będąc w trasie i takie szybkie śniadanie, to chyba najlepsza opcja jaka jest. Bardzo szybko, nie zdarzyło nam się, żebyśmy się jeszcze przytruli McDonaldem. E, wystarczy kilkuminutowa przerwa, kawa, jakiś, jakieś coś przegryźć i za moment jedziemy dalej. Przejście graniczne. Wyjechaliśmy po piątej, jest po dziesiątej, czyli z Warszawy do przejścia zajęło nam to około pięciu godzin. Przed nami nawigacja nam pokazuje jeszcze siedem godzin na ponad sześćset kilometrów i siedem godzin drogi na kemping. Tak. Rzeka Odra.
Tak, rzeka Odra. I mamy granicę państwa.
Jedź prosto.
Ale brak, w ogóle wody prawie nie ma.
Guten Tag, herzlich willkommen in Deutschland. Dobra, ten etap podróży przebiegł gładko. Tak jak powiedziałem, ponad, zupełnie sprawnie.
Sprawnie bardzo.
Ponad sześćset kilometrów, siedem godzin jazdy na kemping pod Frankfurt, pod Frankfurtem nad Menem.
Dokładnie tak.
Jesteśmy pod Lipskiem, na autostradzie. Zgłodnieliśmy.
Będzie piknik.
Będzie piknik podwieczorek, podwieczorek piknikowy. Kolacja będzie na ciepło.
Podwieczorek przy mikrofonie będzie. <laughs>
To jest po, po, podwieczorek przy autostradzie. Co tutaj mamy? Bagiel, domowy twarożek ze szczypiorkiem. O,
Mamy pomidory od sąsiadów, czyli najlepsze.
widać, jest twarożek, są pomidory.
Krótki postój, posilimy się i jedziemy dalej. Mamy jeszcze jakieś czterysta kilometrów do przejechania.
Ale jesteśmy chyba zdziwieni, że tam tak dobrze idzie tak naprawdę, bo...
Nie, bardzo, bardzo, bardzo fajnie się jedzie, równiutko. Teraz tutaj w Niemczech trochę żeśmy zwolnili, w Polsce żeśmy jechali tak na autostradzie jakieś sto czterdzieści, tutaj jedziemy około sto dwadzieścia. Autostrady w Polsce są lepsze niż w Niemczech, tutaj non stop jakieś remonty. No ale spokojnie, jedziemy. Także posilimy się i jedziemy dalej. Dzień zaczął się zgodnie z planem, wszystko, wszystko szło tak jak miało iść, a kończymy z przygodami. Okazuje się, okazuje się, że e, dojechaliśmy na kemping, który zamyka się o godzinie osiemnastej i nie ma możliwości wjazdu. Po prostu jest zamknięty do rana, nikt nie otworzy bramy, nikt nas nie wpuści. Znaleźliśmy drugi kemping obok. Dokładnie ta sama sytuacja. Kemping zamknięty na głucho, nie ma możliwości, żeby się dostać do środka. Eee, nie bardzo mamy inny pomysł, co dalej zrobić, ale tutaj jakiś człowiek przesympatyczny powiedział nam, że jest parking, na którym na legalu można sobie stanąć na noc. Stanęliśmy na tym kempingu. Plan mamy taki, żeby sobie zjeść jakąś kolację, trochę się zdrzemnąć, poczekać, aż się zrobi widno i z samego rana ruszyć w dalszą drogę. Z kempingu nie skorzystamy. Nie wpuścili nas po prostu. Tyle. Dobra.
To co polecasz na kolację?
Kanapka specjał z szynką.
Dobrze, bo dobrze, że zakupy zrobiliśmy wcześniej.
Dobrze, że zakupy zrobiliśmy. Okazuje się, że
Bo jednak, jednak pełna spiżarnia to podstawa na wyjeździe.
okazuje się, że Niemcy to zupełnie dziki kroj. Tyle lat jeździmy.
Mało, mało, mało gościnny może tak.
Mało gościnny.
Zafundowali nam korki prawie ponad dwie godziny i nie wpuścili.
A dzisiaj na kolację przysmak z szynką. Proszę.
Prosto, swojsko, będzie apetycznie.
Szybko się zdrzemniemy i jedziemy dalej.
Mhm.
Do jutra. Dzień dobry. Jesteśmy już we Francji, drugi dzień naszej wycieczki. E, jak pamiętacie, spaliśmy na kempingu. Nie na kempingu, tylko na parkingu pod kempingiem w Niemczech. Niestety nie wpuścili nas, nas na kemping. E, spało się dobrze, w nocy był spokój. Wstaliśmy druga trzydzieści, od razu około trzeciej ruszyliśmy w trasę. W pół do piątej przekroczyliśmy granicę, w tej chwili jest godzina siódma, siedzimy na Shellu i mamy śniadanie we Francji. Jakieś kurosanty, kanapki, kawa. Zjemy śniadanie i jedziemy dalej.
Pod Bordeaux mamy być koło czternastej, jak pokazuje w tej chwili nawigacja, ale jak to będzie, jak to będzie w rzeczywistości, to zobaczymy, bo wczoraj żeśmy prawie godziny stali, ponad prawie dwie godziny stali w korku. Magduś, jak dzień?
No to druga w nocy, nieumalowana, nieuczesana, bez prysznica, ale mam kawę, mam kanapkę, yy, mam rogalika, jesteśmy we Francji, tam ciężarówka jeździ nam za kamperkiem, dlatego tam zerkam. Yy, powiem wam jedno, droga we Francji zdecydowanie lepsza niż w Niemczech, yy, autostrady mega równe, dobrze się jechało, mimo tego, że była w nocy mgła, yy, padało też, była burza, błyskało się. Więc chyba dobrze, że już tutaj jesteśmy, bo rzeczywiście mam wrażenie, że tą Francję przemkniemy błyskawicznie. Niemcy fatalna droga, fatalnie się jechało i te korki, koszmar. Jeżeli się wybieracie przez Niemcy gdzieś, naprawdę liczcie dwie trzy godziny stania w korkach, bo oni w tej chwili remontują autostrady.
Taką pogodą przywitała nas Francja, takie pejzaże. Mgła się podnosi z nad pól. Tutaj przed chwilą przejeżdżaliśmy przez...
Nie było nic widać.
Nie było nic widać, ale przejeżdżaliśmy przez jakąś miejscowość, gdzie była tablica, że to jest szampania.
Tak, tak.
Tutaj szampanie, szampany produkują. Także może gdzieś jakieś winnice zobaczymy. No nic, jedziemy. Na ten moment mamy do przejechania siedemset pięćdziesiąt kilometrów jeszcze. Nawigacja pokazuje, że będziemy na kempingu koło piętnastej. Mam nadzieję, że tym razem nie okaże się, że Francuzi o czternastej zamykają kempingi. I tym razem uda nam się zanocować na kempingu. Chociaż nocowanie na dziko pomału zaczynamy mieć opanowane. Plan B jest taki, że jeśli się nie uda, to znowu gdzieś prześpimy na parkingu, a na stacjach benzynowych są prysznice, także jakieś tam czynności toaletowych też można dokonać na stacji benzynowej. Krótka przerwa w podróży, zatankowaliśmy paliwo. Chwila na kawę. Magda ogląda jakieś ciuchy w sklepiku tutaj. Na stacji benzynowej jest sklep z ciuchami. Co znalazłaś?
Kup mi coś. To zobacz, jest księżniczkowy lusterko znowu. Chodź ci pokażę księżniczkowe lusterko. Księżniczkowe.
Śliczne. Za jedyne?
Nie, no tutaj tam nie wiem, takim bez ceny.
Tym razem Magda za kółkiem. E, nie pierwszy raz dzisiaj.
Pierwszy raz dzisiaj zresztą.
To nie jest tak, że tylko ja siedzę za kierownicą. Tak, robimy sobie tak dwie, trzy, cztery godzinki i się zmieniamy. Jedno prowadzi, drugie trochę odpocznie albo się zdrzemnie. Dzięki temu zrobienie takich Odległości typu ponad tysiąc kilometrów nie jest problemem. W jedną osobę byłoby to trudno, bo ja to tam po trzech czterech godzinach za kierownicą zaczynam zasypiać, szczególnie jak się jedzie autostradą, gdzie się nic nie dzieje, jest nudno, to dobrze się jest zmieniać. Warto mieć zmiennika za kółkiem, wtedy, wtedy fajnie się, fajnie się jedzie. Mamy do przejechania w tej chwili jeszcze około pięćset kilometrów. Nawigacja pokazuje nam niecałe pięć godzin do kempingu. Także jedziemy. Jedziemy przez jakieś francuskie miasteczko, nazywa się Moulin chyba. Także gdzieś tutaj za moment ma być kemping. Dojeżdżamy już.
Ale urokliwie tu jest, tak francusko powiedziałabym bardzo.
Fajnie. Bardzo francuskie. Teraz René przyjdzie i nas zaprosi do swojego kafe bistro.
Jest piękny kościół. Wow, jak fajnie.
Po drodze mijaliśmy jeszcze winnicę, ale nie zdążyliśmy kamery odpalić. Może jutro będziemy wracać, to pokażemy wam winnicę tutaj w okolicy.
Bo jesteśmy w rejonie Bordeaux, to warto wspomnieć.
Tak.
O, moje ulubione platany. Ale piękne.
O, jest i winnica, także już jutro nie będziemy musieli. Stąd się biorą wina Bordeaux.
Tutaj sobie rosną. Ale piękne grona. Wow. Gigantyczne.
Widzicie, jak dojrzałe?
Tak. Aż czarne. Hmm. Ciekawe, jaki będzie ten rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi.
Wystarczy zjechać z autostrady. Słuchajcie, dwa dni spędziliśmy na autostradzie, nie widzieliśmy dokładnie nic. Ale takie było założenie. Chcemy zrobić ponad trzy tysiące trzysta kilometrów w trzy dni, żeby dostać się do Galicji. Z tej odległości jakieś dwa tysiące trzysta kilometrów już mamy zrobione. Zostało nam około tysiąca kilometrów. A także tym razem Francji zwiedzać nie będziemy. Zobaczymy tylko tak przejazdem, jak to wygląda. Może tu kiedyś wrócimy. Natomiast jutro plan dnia jest taki, żeby dotrzeć w okolice Santiago de Compostela, zakończyć tak zwaną dojazdówkę i rozpocząć właściwą część wakacji. Ten moment, kiedy się cieszę, że nasz samochód jest naprawdę bardzo mały i zwinny. Nie mamy absolutnie żadnego problemu, żeby tutaj się przecisnąć.
Och, żeby to...
Wyobraźcie sobie teraz trzy i pół tonowego wielkiego kampera.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
Zresztą rzekę już raz widzieliśmy, ale
Tak, rzeka, ale żeśmy nazwy nie potrafili
mhm. Złapać.
złapać, ustalić. Najwyraźniej na tej lekcji geografii nie uważaliśmy.
Bo w ogóle nie było tej rzece.
Nie było nic na tej rzece. Kemping z widokiem na zamek. Nie będę was męczył moją wymową francuską oryginalnej nazwy. Przeczytacie sobie to tutaj na filmiku. Zresztą wrzucę wam link do tego kempingu pod, pod filmikiem. Kemping, powiedziałbym, średniej wielkości. Standardowe e, picze czy stanowiska z prądem, e, czyste łazienki. Ruch dosyć spory jak na tę porę roku. W recepcji bardzo sympatyczny pan rozmawiający bez problemu po angielsku. Spokojnie się można dogadać po angielsku. Ja akurat francuskiego, jak wiecie, nie znam. Są też jakieś takie modne ostatnio miejscówki typu glamping, czyli gotowe, rozstawione namioty, jakieś takie zabudowy, wiatki. Można sobie coś takiego wynająć. Dobra, przejdziemy sobie pokrótce po tym kempingu, pokażemy co i jak. Jest namiot z ławkami, jest grill, jest stół do ping-ponga. Można sobie tutaj jakoś poimprezować. Z tego co widzę, można też wynająć rowery. Elektryczny siedemnaście euro za pół dnia, na cały dzień dwadzieścia osiem, zwykłe rowery dziesięć i piętnaście euro odpowiednio. Jakiś plac zabaw dla dzieci. Tutaj jest łazienka. Tak jak wcześniej mówiłem, czysto, schludnie. Niewielki bar, recepcja. Tutaj knajpka jakaś, coś można zjeść, wypić. O, zobaczcie. Nawet jest basen. My dzisiaj chyba nie skorzystamy, jesteśmy tak potwornie zmęczeni. Ale zobaczymy. Droga na razie nas wykończyła. A, tu teraz wychodzimy teraz obejrzeć pobliską miejscowość. Podobno na piechotę się jedzie pięć minut. Nie wiem, czy mówiłem, kemping nie jest drogi, się okazuje. Z kartą rabatową A C S I zapłaciliśmy szesnaście euro. W tym mamy auto, dwie osoby, prąd, no praktycznie pełen, pełen pakiet za szesnaście euro.
Magda idzie oglądać zamek. To jest tak zwany château po francusku. Zamek, który dał nazwę temu kempingowi. Jakaś fajna ruina. Nie jest wysoko, idziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Na pierwszy trzeba bliżej podejść, żeby w kamerze to fajnie było widać. Na pierwszy rzut oka wygląda to fajnie. Wspinamy się po schodkach. Trochę wieje, ale jest dosyć ciepło, także pogoda przyjemna. Powiem wam, że fajnie się ruszyć i przejść chociaż parę metrów po dwóch dniach siedzenia w aucie. Czyli co prawda nie, nie planowaliśmy żadnego zwiedzania. Mieliśmy po prostu przyjechać na kemping, zjeść obiad, wykąpać się i spać. Ale ten zamek nas zafrapował. Postanowiliśmy do niego podejść, obejrzeć bliżej. A poza tym pan w recepcji powiedział, że warto udać się tutaj do miasteczka pobliskiego. Podobno około pięciu minut na piechotę. No zupełnie inny ten zamek niż takie, które w Polsce możemy zobaczyć. Wygląda, jakby był zbudowany z piaskowca chyba, prawda, Magda? Co to za kamień może być?
Trochę tak, chyba myślę, że, są, że to jest kamień obłożony piaskowcem.
Wygląda na piaskowiec. Znaczy w środku mur jest z takiego po prostu polnego kamienia, a na to jest obłożony ciosanym piaskowcem chyba.
Mhm. Tak wygląda.
Niestety nie udało nam się ustalić, czy ten zamek ma jakąś legendę, czy ma ducha lub inną białą damę, jak każdy przyzwoity zamek. Przynajmniej w Polsce, jak człowiek zwiedza zamek, to wcześniej czy później spotka się z opowieścią o duchu. Nie wiem, jak jest z duchami we Francji. Jeśli ktoś zna jakąś historię o tym zamku, może o duchach czy innych upiorach, dajcie znać pod filmem w komentarzu. Słuchajcie, jak zobaczyłem ten rynek, to pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, to jest szukamy Cafe René. Gdzieś tutaj René musi wyjść, Monsieur Leclerc i Michel z ruchu Opór. No, znaczy nie, w ogóle nie, nie wspominając o tym, gdzie mogą być angielscy lotnicy.
To bardzo możliwe. <laughs> Mogą się to spokojnie ukrywać na zamku.
Nie no, na zamku to był Herr Fix Gestapo, Chateau i Helga.
Bonjour monsieur, ostatnie śniadanie we Francji. Mamy jakieś sto trzydzieści kilometrów do San Sebastian, czyli przekraczamy granicę. Czyli następna kawa będzie już w Hiszpanii.
Tak, wstaliśmy dzisiaj przed szóstą.
Miało być o piątej, ale nie wyszło.
Miało być o piątej, nie udało się, nie nastawiliśmy budzika. Wstaliśmy przed szóstą, po szóstej już byliśmy w drodze. Jesteśmy na autostradzie z Bordeaux do San Sebastian. Tak jak powiedzieliśmy, zmierzamy w kierunku granicy. W tej chwili przejechaliśmy jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów od Bordeaux. Zatrzymaliśmy się, żeby zatankować samochód. Sam bolało, tutaj drogo, po dwa euro paliwo.
Bolało, bolało. No.
Kupiliśmy kawę, jemy śniadanie. No i dzisiaj plan jest taki, żeby pewnie koło siedemnastej być już na kempingu w Galicji pod Santiago de Compostela.
No tak nam zapowiada mm, mapa, że będziemy za jakieś osiem, osiem i pół godziny mniej więcej. Ale, słuchajcie, przełknę. Ale już widzieliśmy, już jesteśmy na szlaku Świętego Jakuba, czyli jesteśmy na dobrej drodze do Santiago de Compostela, naprawdę. Już pierwsze muszle były widoczne.
Tak, dzisiaj zaczynamy nasze El Camino.
Tak, El Camino dziś.
Do zobaczenia w Hiszpanii.
Pozdrawiamy Was. Pa!
Buenos dias. Jesteśmy w Hiszpanii. Francja za nami. E, jedziemy teraz w kierunku Santiago de Compostela, ale tak naprawdę miniemy to Santiago de Compostela, jedziemy nad sam ocean. Tam mamy kemping. Także pogoda na razie nie jest zła. Mam nadzieję, że dzisiaj zamoczymy tył, tyłki w oceanie. Do zobaczenia.
Mm.
Kolejne bramki przed nami. Zobaczymy, czy tylko ticket, czy już kasa. To nie jest takie proste. Ale zaraz sobie tutaj popatrzymy.
Manual. Dobra, jedziemy na manual.
Manual automatico. Manual jest pani, dowiemy się wszystkiego przy okazji.
Tak, będzie łatwiej.
Będzie zawsze łatwiej.
Pierwszy raz będziemy płacić w Hiszpanii, zawsze pierwsze bramki to nie wiadomo o co chodzi.
Escus, manual, tak. Ale chyba płacimy z tego, co widzimy.
Od razu płaci.
dwa osiemdziesiąt pięć, trochę, trochę taniej niż przed chwilą nas Francuzi.
Można kartą?
Chyba, chyba można. Gdzie tutaj jest?
Tak.
Więc zaraz... Oczywiście już hiszpański temperament za nami. Pan już nas natrąbił, że za wolno.
Hello.
Nadal łapiemy się w kategorię pierwszą, co też jest dość istotne, jeżeli chodzi o, o ceny przejazdu.
Thanks.
Kamper płaci zdecydowanie drożej niż my. No i tu jest wyścig tirów, który zawsze uwielbiam, spod bramek, chłopcy ruszyli.
Słuchajcie, dojechaliśmy już nad kemping, nad Atlantykiem, e, niedaleko Santiago de Compostela. Tutaj przyjechaliśmy koło siedemnastej, byliśmy dosyć zmęczeni, przejechaliśmy następne tysiąc kilometrów. Rozłożyliśmy się, poszliśmy na plażę, ja wlazłem wykąpać się w oceanie, zjedliśmy kolację i, i poszliśmy spać. Także dzisiaj, dzisiaj Wam tylko mówimy, że dojechaliśmy, wszystko jest ok. E, I właściwie w tym odcinku to już wszystko. Komu się podobało, prosimy o łapkę w górę, zasubskrybujcie też nas na YouTubie, kto jeszcze tego nie zrobił, i widzimy się w następnym odcinku. Następny odcinek będziemy przede wszystkim zwiedzać Santiago de Compostela, e, katedrę, e, Stare Miasto, pojedziemy na przylądek Finisterra. Także już dziś zapraszam na następny odcinek. Do zobaczenia.